Festiwal Filmu i Sztuki Dwa Brzegi od pierwszej edycji proponuje coś, co nazywamy retrospektywą aktorską, w odróżnieniu od retrospektyw reżyserskich, które są na wielu festiwalach. A nazwałam tę retrospektywę I Bóg stworzył aktora, aktorkę. E, Przypomnę, że tutaj zaproszenie do tego cyklu przyjęli wcześniej Janusz Gajos, Krystyna Janda, e, Jerzy Stuhr. No i w tym roku mamy wspaniałego bohatera, postać, która trudna jest do zdefiniowania, dlatego że jest niezwykle i wszechstronnie utalentowany. Aktor dramatyczny i komediowy, aktor filmowy i teatralny, kompozytor, poeta, multiinstrumentalista, niezwykła osobowość, ale tak musi być, jeżeli mówimy o wybitnym aktorze. Bo zgodzą się Państwo, że często jest tak, że pamiętamy jakiś film tylko dlatego właściwie, że pamiętamy głównego bohatera albo jakąś postać z tego filmu stworzoną przez aktora. Nie pamiętamy, zapytani od razu, kto reżyserował ten film, ale pamiętamy, kto grał. Dlatego, że to właśnie oni, aktorzy, przenoszą na ekran i te marzenia i wyobrażenia reżysera, i te identyfikacje nasze, widzów. W nich odnajdujemy gdzieś tam też swoje, swoje cechy, swoje słabości, albo się nimi fascynujemy, bo są tak fantastyczni jako bohaterowie, albo tak okrutni jako bohaterowie. Słowem jest to, właśnie też w tym ukryta jest owa magia kina. Dlatego chciałam, żeby aktorzy o niezwykłej osobowo-, o niezwykłej osobowości byli uhonorowani na Festiwalu Filmu i Sztuki Dwa Brzegi. Zaprosiłam w związku z tym dzisiaj i na ten rok, na jubileuszową piątą edycję Zbigniewa Zamachowskiego. Witamy go bardzo serdecznie.
Bardzo Państwu dziękuję, naprawdę. Wiedziałem, co chcę powiedzieć, teraz już nie wiem, po tych brawach. Zatem nie będę dużo mówił. Bardzo się cieszę, naprawdę jeszcze raz Grażynie dziękuję za to, że do tego elitarnego grona dołączyłem zaproszonych w tej sekcji. Bardzo się cieszę, że Państwo przyszli, będą oglądać i ten, i inne filmy. Zwłaszcza, że tak jak powiedziałem wczoraj, będą mieli Państwo okazję obejrzeć takie filmy, których normalnie nie ma ani w telewizji, ani w dystrybucji, więc to myślę, że to jest jedyna okazja. Mam nadzieję, że i mnie się uda kilka tych pozycji zobaczyć.
Obejrzeć.
Tak.
A my rzeczywiście proponujemy Państwu spotkanie z różnymi filmowymi rolami Zbyszka Zamachowskiego. I tu naturalnie znajdzie się na przykład film Cześć Tereska Roberta Glińskiego, choć jest to film dobrze znany, no ale trudno było go w Twojej karierze pominąć, ale pominęliśmy rzeczywiście takie tytuły, które albo często są też już prezentowane w telewizji, Państwo znają takie oblicze Zbyszka Zamachowskiego, a udało nam się ściągnąć kilka tytułów, które bardzo rzadko są prezentowane. Jeden z nich w piątek będzie miał wręcz tu na festiwalu Dwa Brzegi swoją premierę. To jest film pod tytułem Święta Krowa, także już dzisiaj zapraszam. A to, co za chwilę, to też jest film, który bardzo rzadko był u nas prezentowany. Zaraz o nim Państwu opowiemy. Dodam jeszcze, że ta retrospektywa to także oczywiście prezentacje ról teatralnych Zbigniewa Zamachowskiego i codziennie rano w Małym Kinie jest prezentowany, przypominany, wybrany także przez Zbyszka spektakl teatralny, w którym on grał główną rolę i tam są naprawdę też perełki. Dzisiaj wieczorem w klubie festiwalowym Perła Zamach na Mozarta, czyli spektakl teatralno-muzyczny, w którym Zbigniew Zamachowski, Wojciech Malajkat i grupa Mozarta tworzą no, bardzo dziwną mieszankę, bardzo ciekawą, piękną mieszankę muzyki. Wszystko po to, by właśnie tak, by, by pokazać, jak różne twarze i jak różne oblicza ma Zbigniew Zamachowski.
Teatru, kabaretu, tak.
Także bardzo serdecznie Państwa zapraszam na ten spektakl. Rozpoczyna się o dwudziestej pierwszej.
Ja sam czasem się nie poznaję tych obliczy.
<laughs> Teraz na otwarcie tej retrospektywy wybraliśmy film, który zrealizowany został w Norwegii.